Cześć, ja jestem Tomes i dzisiaj przedstawię wam tajemnice oraz znane, jak i te mniej znane fakty ze świata Ben Tena w postaci takiego małego icebergu. W trakcie oglądania albo po obejrzeniu daj znać tam na dole, czy chcecie więcej tego typu filmów. Nie zapomnij także o łapce w górę oraz subiku, jeżeli jesteś nowy. A my bez przedłużania chyba zaczynajmy. Ben dziesięć to popularna amerykańska seria animowana, która zadebiutowała w dwa tysiące piątym roku na kanale Cartoon Network. Seria opowiada o Benie Tennysonie, czyli dziesięcioletnim chłopcu, który przypadkowo znajduje tajemniczy zegarek Omnitrix. Zegarek ten pozwala mu zamieniać się w różne obce formy życia. Fabuła serialu Ben dziesięć skupia się na Benie, który spędza wakacje wraz ze swoją kuzynką Gwen oraz dziadkiem Maxem. Ich plan na wakacje miał polegać na podróży przez Stany Zjednoczone. Jednak kiedy byli oni w lesie, to stało się coś nadzwyczajnego, ponieważ Ben znalazł zegarek, który jako meteoryt uderzył w ziemię, a Ben Tennyson w ten sposób zdobył kosmiczną bransoletę zegar na sto dwa. I w ten jeden moment, krótką chwilę zdobył super siłę Ben ten, ponieważ zegarek przyczepił mu się do ręki i dał mu tym sposobem możliwość zmiany w dziesięciu różnych kosmitów. A Ben Tennyson od tego momentu zostaje superbohaterem i chroni on świat przed złem oraz tymi, co chcą zdobyć Omnitrix. Omnitrix to zaawansowane urządzenie stworzone przez Azmuta, genialnego wynalazcę rasy Galwanów, żyjących w świecie Ben Tena. Omnitrix to jeden z najważniejszych przedmiotów w całej serii. Pozwala użytkownikowi na przemianę w różne gatunki obcych istot, dając mu ich zdolności i moce. Zegarek na przestrzeni różnych serii bardzo się zmieniał, od tego klasycznego prototypu do zrekalibrowanego, który był totalnie goat moim zdaniem. Niestety pod koniec Obcej Potęgi w trakcie ostatecznej bitwy zrekalibrowany zegarek zostaje zniszczony, a Ben Tennyson wchodzi w posiadanie Ultimatrixa, który zostaje z nami przez całą serię Ultimate Alien, aż do finału, gdzie Ben dostaje od Azmuta skończony prawdziwy Omnitrix, który następnie widzimy przez całą serię Omniverse. A więc Omnitrix to jeden z najpotężniejszych przedmiotów w uniwersum Ben Tena. Jego historia pokazuje, że to nie moc czyni bohatera, tylko sposób, w jaki się jej używa. Zegarek przez lata ewoluował, dając Benowi dostęp do coraz większej liczby obcych oraz generalnie innych funkcji i był kluczowym elementem w walce o dobro galaktyki. Agregor to jeden z głównych antagonistów serialu Ben ten Ultimate Alien. Był on Osmozjaninem, czyli przedstawicielem tej samej rasy co Kevin Levin. Jednak Agregor był potężniejszy od Kevina. Agregor to łowca i potężny wojownik, który w swoim planie dąży do osiągnięcia niemal boskiej mocy. Aby to zrobić, postanawia zdobyć energię pięciu niezwykle potężnych kosmitów z Andromedy. Jednak Ben i jego ekipa próbuje mu w tym przeszkodzić. Ostatecznie Agregor absorbuje energię wszystkich pięciu istot, a to daje mu niewyobrażalną moc. Jego celem było zdobycie mapy nieskończoności, niezwykle potężnego artefaktu, pozwalającego na swobodne podróże między wymiarami, a to sprawiłoby, że zdobyłby on jeszcze większą moc. Aby powstrzymać Agregora, Kevin decyduje się na desperacki krok i absorbuje energię Omnitrixa, co prowadzi do jego mutacji, która uczyniła go niestabilnym, ale wystarczająco silnym, aby pokonać Agregora, który ostatecznie zostaje pokonany. Jak wiemy, Gigantozaur był jednym z najczęściej używanych obcych w Obcej Potędze i trochę mniej w Ultimate Alien. Gigantozaur był interesującym obcym, chociaż poza imponującymi rozmiarami i zwiększoną siłą nie posiadał więcej dodatkowych zdolności. Jego charakterystyczną umiejętnością było to, że potrafi on zwiększyć swój rozmiar. Gigantozaur był brązowym dinozaurem, którego cechą rozpoznawczą był krzyk Gigantozaur oraz zdolność do rośnięcia. Niestety na przestrzeni serii twórcy zaczęli przykładać do niego coraz mniej uwagi. W Ultimate Alien często pojawiał się jedynie na krótkie chwile i często bywał bezużyteczny. Sytuacja pogorszyła się w niezbyt lubianym przez część fanów Omniverse, gdzie Gigantozaur całkowicie stracił swoją główną zdolność i nie powiększył się ani razu przez całą serię. Jego rola w walkach była znacznie mniejsza, a sceny z jego udziałem nie dorównywały epickością tym z Obcej Potęgi. Być może miało to związek ze zmianą stylistyki i animacji, która teoretycznie miała dawać większe możliwości w kwestii scen akcji. Ale jak widać, w tym wypadku nie wyszło to na korzyść tej postaci. Fani przez długi czas zastanawiali się, dlaczego Gigantozaur ani razu się nie powiększył w Omniverse, aż w końcu twórcy na to odpowiedzieli i przyznali się, że po prostu zapomnieli o tej umiejętności Gigantozaura. W klasycznej serii Ben dziesięć mogliśmy być świadkami reakcji, jaka zachodzi między Benem a kosmitami, kiedy ten jest chory. I widzieliśmy, jak choroba Bena znacząco wpływa na jego obcych. Na przykład czteroręki wydobywa z siebie nieprzyjemny zapach, a na jego skórze pojawiają się dziwne, nieprzyjemne zmiany. Dzikopysk ma problemy ze swoim zmysłem i nie działa tak, jak powinien, a Inferno zamiast ognia włada wodą. Lodem. Włada lodem. <laughs> Pomyliłem się. Nie wodą, tylko lodem. Gatunek Sprixon, czyli Dito, lub inaczej nazywany klonem, jest dosyć zapomnianym i rzadko używanym obcym Bena Tennysona. Dito jest obcym pochodzącym z planety Hathor, czyli planety, która posiada aż dwanaście kontynentów i ma wiele wspólnego z naszą Ziemią. Dito wygląda jak człowiek, a bardziej jak dziecko, z pewnymi różnicami takimi jak płetwa na głowie czy zielone elementy. No i generalnie jego kolorystyka jest dosyć nieludzka. Ale nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ jest on kosmitą. Spriksony potrafią naprawdę wysoko skakać. I to tak naprawdę wysoko, jak na swój mały wzrost. A poza tym są w stanie się klonować. I każdy klon posiada mniej więcej swoją własną osobowość. Kopie Dito nie lubią ze sobą współpracować, natomiast dodatkowo potrafią się wchłonąć. I niestety albo stety ten mały kosmita został zapomniany i naprawdę niewiele osób pamięta o jego istnieniu.
Jak wiemy, zegarek Bena, czyli Omnitrix, daje swoim obcym ubrania wzorowane na tym, co nosi jego nosiciel. Dlatego na przykład Czteroręki nosi identyczną koszulkę do tej, którą nosi Ben Tennyson. W odcinku Gwen dziesięć widzimy, jak Gwen przyjmuje kosmiczną bransoletę, zegar na sto dwa i wtedy jej obcy noszą takie ubrania, jakie nosi Gwen. Natomiast w odcinku o tytule Wrobiony widzimy, jak Kevin zmienia się w kosmitów, jednak nie posiada on Omnitrixa. I tu widzimy coś dziwnego, ponieważ obcy noszą takie same ubranie, jakie nosi Ben, natomiast chyba nie powinien. I jak widać, tutaj wkradł się błąd. Bandai to japońska firma produkująca zabawki i była głównym działaczem odpowiedzialnym za linię zabawek związanych z serią Ben dziesięć. To właśnie dzięki Bandai w Ultimate Alien widzimy, jak Ben prowadzi samochód, gdzie wcześniej było to niemożliwe, ponieważ był on za młody. Jednak Bandai chciało, aby Ben był rok starszy po filmie Alien Swarm, w którym widzimy, jak Ben dostaje samochód, a to pozwoliło na jazdę autem Tennysonowi oraz dało możliwość Bandai zaprojektowania zabawki w postaci samochodu Tennysona. Bandai wspierało także pomysł wprowadzenia różnych wersji wiekowych Bena w Omniverse, co umożliwiło im produkcję zabawek przedstawiających bohatera w różnych etapach jego życia. Dzięki Bandai w Omniverse pojawił się również Skurd, jednak była to postać dodana na ostatnią chwilę. W efekcie, mimo jego obecności w serialu, podczas emisji nie powstała żadna zabawka przedstawiająca Skurda. Firma Bandai stworzyła wiele kultowych zabawek związanych z serią Ben dziesięć, które towarzyszyły fanom przez lata. The Alien Device była to gra internetowa rodzaju point and click, której akcja rozgrywa się, kiedy Kevin Levin ucieka z nicości. W tej grze Ben, dziadek Max i Gwen rozwiązują zagadki, aby powstrzymać Vilgaxa. Jednak na początku muszą oni stawić czoła Kevinowi, który zdołał uciec z nicości i teraz pragnie zemsty, a my musimy go pokonać. W tej grze używamy myszki, aby zdobywać przedmioty, rozwiązywać zagadki, a finałowo pokonać Vilgaxa i Kevina. Następcą gry The Alien Device jest The Mystery of the Mayan Sword. Kacz Kolesiak to kaczka pojawiająca się w serii Ben dziesięć Omniverse. Jest on kaczką, która potrafi niesamowicie dobrze posługiwać się pistoletami, których posiada ogromny arsenał. Kacz Kolesiak pomimo swojego niskiego wzrostu jest naprawdę niebezpieczny. Ben spotyka go pierwszy raz, kiedy potrzebuje pomocy, aby uratować grupę hydraulików. I właśnie w tym odcinku, na końcu odcinka, poznajemy jego pełne imię, które brzmi Kapitan Kacz, problem ryzyko zysk Kolesiak. Następnie Kolesiak pojawia się w odcinkach podserii Ben dziesięć Omniverse Galaktyczne Potwory, gdzie towarzyszy Benowi, Rukowi i Cykorowi, kiedy przez usterkę statku awaryjnie lądują na Anultransylu. Fani Ben dziesięć twierdzą, że jest on podobny do Mordechaja ze zwyczajnego serialu oraz z zachowania i stylistyki do Hana Solo z Gwiezdnych Wojen.
Prawdopodobnie myślicie, że Ben dziesięć nigdy nie miał swojego odcinka pilotażowego. Jednak jest to nie do końca prawda. Mamy dwa tysiące trzeci rok, a Men of Action pracuje nad nowym projektem o nazwie Ben dziesięć, który rok wcześniej dostał zielone światło. Początkowo Ben dziesięć miał być inspirowany serią komiksów Dull Age to Hero, jednak ostatecznie uznano, że będzie to inna historia. Jednak wtedy nie do końca była ona taką, jaką ją poznaliśmy finałowo, ponieważ Gwen była nie kuzynką, a koleżanką Bena. Kilka lat temu do internetu trafiły zdjęcia przedstawiające, jak miał wyglądać pilot odcinka Ben dziesięć Classic. No i widać tam naprawdę wiele różnic, takich jak głowa Bena oraz jego włosy. Jego głowa jest bardziej okrągła, a włosy wyglądają jak te z Alien Force i Ultimate Alien. Natomiast Gwen ma włosy takie jak z Ultimate Alien, albo chociaż podobne. Natomiast jej ubrania są w czerwonej kolorystyce, a nie w niebieskiej. Widzimy tam jeszcze dziadka Maxa, jednak ten wygląda po prostu identycznie. A więc tak, kiedyś powstawał odcinek pilotażowy Ben Tena, jednak nigdy on nie ujrzał światła dziennego. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego stacja Cartoon Network wyemitowała pewną reklamę. I była to reklama związana z serią Ben dziesięć i jego transformacjami w różnych obcych z Omnitrixa. Jednak prawdopodobnie nigdy w życiu jej nie widzieliście, ponieważ ta reklama została zaginiona. I było tak przez około osiemnaście lat. Aż do trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy użytkownik The Awesome Alan opublikował film, gdzie opowiada, jak rozpoczął śledztwo związane z odnalezieniem tej tajemniczej reklamy z dawnych lat Cartoon Network, na którym widać, jak Phantom pije fioletowy napój. Alan poświęcił kilka lat swojego życia, aby odnaleźć tajemniczą reklamę związaną z serią Ben dziesięć. Alan przeszukiwał różne zakątki internetu, w tym Reddita, ale szybko okazało się, że nie był on pierwszą osobą, która próbowała rozwikłać tą zagadkę. Inni użytkownicy Reddita również podejmowali to wyzwanie, jednak było to bezskuteczne. Jednak Alan dalej poszukiwał, a Ghost Freak Soda stawał się jeszcze większą legendą i coraz więcej osób zaczęło wierzyć, że ta reklama nie istnieje. Jednak pomimo upływu lat, Alan nie poddawał się i przeglądał różne fora poświęcone tematyce Ben Tena i nie tylko, ale niestety nie znalazł żadnego śladu. Jednak szukał dalej, aż do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wtedy na kanale two thousand Media Archive pojawił się film Cartoon Network January dwa tysiące sześć Commercial, zawierający reklamy emitowane na stacji Cartoon Network w dwa tysiące szóstym roku. I właśnie wśród nich znalazła się ta długo poszukiwana reklama Ben Tena. Była to Ghost Freak Soda, czyli spot reklamowy, w którym Phantom pije fioletowy napój. Fani Ben Tena w końcu mogli odetchnąć z ulgą, bo nie była to legenda, lecz prawdziwa, odnaleziona po latach historia.
Gra Duelo Ben dziesięć to mało znana przeglądarkowa bijatyka i była ona dostępna wyłącznie na latynoamerykańskiej stronie Cartoon Network. Istniała ona w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące piętnaście, zanim została usunięta na zawsze. Dziś jest uważana za Lost Media, ponieważ pliki tej gry są trudne do uruchomienia, a nigdzie oficjalnie nie jest ona dostępna. Gra Duelo Ben dziesięć bazowała na mechanice pojedynków, gdzie gracze sterowali Benem Tennysonem, walczącym z jego własnym klonem. Gra była ekskluzywna dla regionu Ameryki Łacińskiej i nie miała anglojęzycznej wersji. Nie była ona szeroko promowana poza lokalnymi stronami Cartoon Network, przez co wiele fanów poza regionem nigdy o niej nie słyszało. Gra Duelo Ben dziesięć została usunięta w dwa tysiące piętnastym roku i nie jest nigdzie oficjalnie dostępna. Niektórym użytkownikom udało się odnaleźć pliki właśnie tej gry. Niestety jednak są z nimi pewne problemy i nie są one zdolne do uruchomienia, ponieważ są one powiązane z serwerami Cartoon Network. Istnieją zrzuty ekranu i fragmenty rozgrywki, jednak kompletna działająca wersja gry zostaje nieodnaleziona. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki materiał wam się podoba i zostawicie łapeczkę w górę. A ja się z wami żegnam, więc boom zjazd!